A mogę cię nagrywać? <laughs> no powiedz, że mogę. Chodź, razem się nagramy. Słuchaj, mam taki challenge. Wyzwanie. Nie wiem, czy to w ogóle dobrze będę, jak będzie nas nagrywał. będziemy nagrywać? Pompki będę robił. Słyszałeś. Słyszałeś o tym? Nas. Słyszałeś? Nas nie wiem. No. I co się wtedy robi? W teraz już nie, nie pamiętam. No, to co słyszałeś, powiedz. Nie pamiętam, jak dawno było. No. Dawno widzisz, ale dopiero no. do mnie teraz to doszło. I... No ale to, co jak dawno było, to co z tymi pompkami? Na, na Facebooku to się wysyła no. coś. No? no i na YouTube też. I co się tam robi? No, dają te komentarze i wyświetlenia. Masz. Aha. No chodzi o to, że ja dostałem coś takiego, że muszę codziennie robić 25 pompek przez 25 dni. No i, i to no i potem to wystawiam, tylko czasami sam się nagrywam, a jak jesteś i taka pogoda jest, to gdzie ja będę? Idziemy tam na dół robić pompki na tle ogórków, dyni, co tam jeszcze z bób i... Uwaga, I słoneczniki jakieś. Dobra, zaczynamy. Hmm. A chodź tu. No tam przy płotku będę robił fajne tło, po. Do, po Tam jest, wiesz co tam jest, rośnie, D dynia rośnie, bułp. <grystanie> wiesz, widzowie to lubią. Widzowie lubią oglądać nas, też pomachaj tam i będą oglądać jak pompujesz ty, a potem ja, albo odwrotnie, kto pierwszy. Pompuj pierwszy, aż ja Dobra. Ja cię pokażę o co chodzi, tylko nie była. No nie możesz zakrywać palcem. Tu, tu. tu jeszcze nie ziemię, tylko ja tam, o, tak, trzymaj, tak. Teraz ja muszę, nie muszę, ale to zdejmuję, bo chcę później na łokcie się opierać, wiesz? Hmm. Pokażę Ci, o co chodzi. Zrobimy, zrobisz dzisiaj za kogoś innego. Yes. I teraz minuta na łokciach. Jak to się nazywa? Wiesz? Plank. Można pupy za wysoko. Za nisko też. Nie można dotknąć członkiem Ziemi. No, taka pozycja. Pewnie idealnie tego nie robię. Ale się męczę. Dlatego nie robię. Idealnie. I poksywa mnie, kuje. Ale dynie widać dobrze? Widać No, no jak? Tu dynie nie rosną Jeszcze nie, ale. Ale to się Dobra, dajesz. Czas, tak. <duszel> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Na łokcie jak deszadę? Nie chce ci się. Okej, okay. bo temat masz z kciukiem coś, nie? A czy nie z kciukiem? Tylko...